Siema ludziska, tutaj Frer, a to będzie druga część Zagrajmy w... Kurde, powaliło mi się, przypomniało mi się właśnie Zagrajmy w Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Będzie to druga część Zagrajmy w Fallout trzy New Vegas, tak? Jak sorki, po prostu przyzwyczaiłem się do niektórych gierek. No i sorki, jeżeli będą takie rzeczy się powtarzać. No i co robiliśmy w poprzedniej części? W poprzedniej części tutaj byliśmy w rezydencji od tego dziadziunia, który nas odratował z grobu, tak? No i zajmowaliśmy się przyjmowaniem atrybutów dla naszej postaci i takimi innymi rzeczami. Po prostu zaczynaliśmy gierkę, zobaczyliśmy intro, no i wybraliśmy tryb jestem hardcorem, dostaliśmy różne rzeczy. I co? No i w tej części zajmiemy się tutaj chodzeniem po Goodsprings, pomagają tutaj właśnie, e, można powiedzieć, mieszkańcom tego miasta i też można powiedzieć, e, będzie to trochę samo-, samouczkowa część, tak? Dobra. Tutaj on jest, można powiedzieć, handlarzem i zarazem rusznikarzem trochę.
You must be the one Doc Mitchell was patching up. The way I heard it, I didn't think you'd be walking out of that office. I've got plenty of supplies for sale.
Nie tak dosłownie rusznikarzem, bo to też jest tak trochę frakcja.
Even got some weapon mods and special ammo. Well worth the caps if you ask me.
Tylko ma trochę ulepszeń do broni, o to mi chodzi.
If you're hurting for caps, I've also got...
Mhm. Dobra, pokaż co masz na sprzedaż.
And
No dobra, no i jak ja to kocham, zaczynamy handel. Dobra, sprzedajemy te tutaj wszystkie nadpalone książki, te inne gówna. Te dynamity i też inne. Cuda kiju, koktajl atomowy, kombinezon krypty, kula. Tak, lekki pancerz skórzany, lornetka, majerka, krypty, lornetkę wywalimy, nie jest nam w ogóle potrzebna. Pociul nam jest, tak, w zasadzie. Rzeczy, które będą mi niepotrzebne, będę od razu przeważnie sprzedawać, tak. Nasienie dyni, nóż. My mamy szeroką maczetę, a sprzedamy szeroką maczetę, a weźmiemy ten nóż, bo z noża ja przeważnie korzystam, jak już, może powiedzieć, nawalam. Może być nie nawalam, tylko podchodzę do zwierzątek takich pierdół, zwierzątek pod tytułem mięsna mucha, je tylko dźgam, bo żal naboi na to gówno. Owoc kaktusa, pancerz plemienny łupieżcy. Tak, tutaj powywalamy te różne rzeczy, tak. Ten też pistolet laserowy wywalę, raczej sprzedam, tak, pojemnik z krwią też. O, i już on kasy nie ma, tak, czyli zapowiada się niezła wymiana, tak. Roszcze, dynamit, harmonika, hunting rewolwer, czyli rewolwer myśliwski, sześciostrzałowy cylinder, karabin na gryzonie, nocna luneta. O, tak, to będzie dosyć ciekawe na początek. Tłumik też, karton papierosów, karabin samoładujący. O, to jest też. Weźmiemy go, jakoś naprawimy, spróbujemy naprawić. Kubek na kawę, kukurydza, laser, laser pistol G R A, tak.
Zapomniałem, co znaczy ten skrót. Zapomniałem, jak stosorki. Moja odporna książka, metalowe mięso. Naboje. O, naboje też będą tu ważne. trzydzieści osiem specjal, dwadzieścia Garga. Gaucz. Nie umiem za bardzo wymawiać tych nazw angielskich. Może to nie są angielskie nazwy, tylko takich bardziej, no może powiedzieć, złożonych. Albo o, trudnych, trudnych. Dobra. O, mamy pistolet plazmowy. Tak. Bierzemy go. No i już musimy, można powiedzieć, pobawić się. Tutaj dalej w handel, bo nam nie starczy kasy. O, skręty. Sprzedamy papierosy, przedwojenne książki tutaj wywalimy. Jup. Jak sorki za ten szum, nie wiem skąd on jest. Jeżeli ludziska wiecie, jak usunąć ten szum na końcu moich zdań, który jest przeważnie. W ogóle problem w tym jest taki, że w, w mikrofonie od, od słuchawek Gamescom i w tym tutaj Philipsie, tak, jest tak, że po prostu już lekko mi szumi. Aha, jak to sorki za kartkę, za kartkę, jeżeli to jest słyszalne, albo za innym takim głównym sygnałem. E, e, o co chodzi właśnie z tym szumem? On się pojawia, kiedy właśnie wyciszam w Audacity. Zazna- propos zaznaczenia to raczej chyba nie. Musiałbym pogrzebać tutaj w tych ustawieniach szumu, tak? Bo raczej zaznaczenie to raczej z tego nie wynika, tak? Przewody chirurgiczne. Aha, i napiszcie, jeżeli ten szumik lekki jest dla was uciążliwy, czy nie. Dobra, sprzedajmy te przyciski, płyty grzewcze, Rad X, rękawica baseballowa, spinka Paxson, Sansprilla, sztućce, szeroka maczeta. Czekajcie, nóż ile kosztował? Nóż. Dobra, sprzedajmy szeroką maczetę, tak. Szybko tabela przychodów, torba lekarska zostawiamy, toster wywalamy, wieprzowy z fasolą zostawiamy, zestaw do naprawy broni, środek czyszczący Abraksu wywalamy, światełko kontrolne wywalamy też. Dobra, naboje. A kupmy se, tak, w końcu mamy kasę, tak. Okej, okay. Odlot, pancerze różne takie, coś do plazmowego pistoletu, coś tam. Zwiększa damage o trzy, o siedem. Dobra, no raczej za dużo już nie kupię, bo nie mam kasy, ale choć trochę zyskam, tak?
Another satisfied customer.
I zakupiłem trochę też rzeczy. Dobra, teraz przystosujmy naszą, raczej nasz ekwipunek przystosujmy. Karabin na gryzonie, tutaj kupiłem trochę do tego karabinu na gryzonie. Eee, tak, granatnik najemników został jak został. Czekajcie, samoładujący pod czwóreczkę. Eee, pistolet plazmowy pod piąteczkę. Eee, E, bo było granatnik pod szósteczkę i nóż pod siódemeczkę. No już się zwiększył nasz ekwipunek. Prawdopodobnie zaraz się cały zapcha, bo dostaniemy karabin na gryzonie tak za darmo. Da, za, da nam ta kobieta. E, Sunny Smiles. Chyba tak ona się nazywała. No i rzecz jasna sobie wejdziemy tutaj. Dlaczego? E, bo dostajemy za to expa. Choć trochę stracimy karmę, ale wylany. Idziemy dalej. Dostaliśmy trochę expa. Idziemy się z tą kobietą spotkać. Widzicie, za otwieranie drzwi jest exp, czyli fajnie jest. Mhm.
Cheyenne, stay. Don't worry.
No dobra. Doktor Mitchell mówi, że możesz mnie nauczyć przetrwania na pustyni.
Yeah, I guess there's a thing or two I could show you.
Mhm.
Sounds like you need all the help you can get after what they done to you.
Tak, okej.
Meet me outside. Bye.
Okej, no to idziemy. Tak. Idziemy, idziemy. Piesek sobie też biegnie. Cheyenne. Nie wiem, co tak za bardzo hiena. No raczej hiena to nie znaczy. Coś tam na pewno znaczy. Tak, ale propos tego pieska był czasem bugi, że na przykład oczy gubił i był tak metr za jego twarzą, coś w tym stylu. Albo były przekręcone, tak. Ale na razie piesek wszystko ok, jest z oczkami, więc wyglądasz normalnie.
Now, see the sarsaparilla bottles on the fence there?
Mhm. Tak.
That's the right idea. Look down the sight. Try crouching down and staying still.
Dobra.
Nice shot. Well, that's a start.
Mhm.
But I don't reckon you came to me to learn to fight.
No.
Tell you what, I gotta go chase geckos away from our water supply anyway.
Dobra. Czyli musimy się zająć...
Darn critters are attracted to it.
Możemy się zająć gekonami. Wchodzę.
Follow me.
Będzie trochę expa. No dobra. Czekaj. Czekaj, kobito. Czekaj, czekaj, czekaj. Pierwsze. O, ho, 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 ho. Czekajcie. Ej, granatnik najemników jest pod szóstką, jak pamiętam. Dobra, to niech karabin na gryzonie będzie pod szóstką, to pod siódemką i nóż pod ósemką. Dobra, cały ekwipunek zapchany, ekwipunek zapchany. Tłumik i scope z noktowizorem. Pięknie. Pod szósteczkę i widzicie, mamy karabin z tłumikiem i tutaj... Aha, dobra, czyli że on normalnie działa podczas... No, jak jest dzień, to normalnie działa, a jak jest noc, to się włącza tryb noktowizyjny. Fajny motyw, tak? Aha, sorki jak za papugę i za różne odgłosy poza moim komentarzem, tak? No i dobra. Propos już w ogóle... ogóle propos w ogóle... No ja się zaciąłem. W ogóle propos serii, ja można powiedzieć ludziska, tak zachęcam was do oglądania, bo naprawdę zwiedzimy ogromny kawał świata i też będziemy dużą forsę tutaj kosić dosyć niezłymi sposobami, tak. Będziemy po prostu się wzbogacać szybko i będziemy mieć dużo rzeczy. Pod koniec gry po prostu już miałem ponad pięćdziesiąt tysięcy kapsli i cholera nie wiedziałem, co z tym robić. Tak.
Byłoby fajnie pod tytułem sponsorować jakichś biednych ludzi w tej grze. Tak. I byśmy zostawili za tą karmę. Oj, jakbym wydał te pięćdziesiąt tysięcy kapsli, to nie jeden by się ucieszył, biedak. Dobra. Eee, no to okej.
Hear that up on the ridge behind me there?
Mhm. Tak, coś tam drze mordę.
We got some geckos to clear out.
Mhm.
Bunch of little monsters is what they are. Seems like Doc Mitchell treats...
Mhm.
Let's see if we can get a little closer.
Dobra. Siup. Ukrycie. No, zauważono, pies mnie na razie zauważył, tak. Jup, chyba widzę je.
Okay, you're on. Go give 'em hell.
No dobra, no, okej, dobrze, że mi się celownik nie rusza. Okej, tu coś... Nie, okej. Coś tam on są przy tej, może być u... Oj, gdzie jesteście? Chodźcie. Mam dosyć duży nabój, który się z wami chce spotkać. Pięknie. Chodź, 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 chodź do tatusia. Tak. No i ładnie. Tak, i ten tryb jeszcze, jak zabijam te zwierzątka, to jest coś fajnego. Dobra, musimy jeszcze, wiecie co? Poprawić, rzecz jasna, no naprawić naszej, naszą broń. Tak. No weźmiemy tutaj te skóry. Jak to się sprzeda, to będzie ok. O, jest woda do picia, pięknie, więc napijmy się za to, że pozbyliśmy się gekonów, tak? Aha, system V A T S jest po... Aha, czyli pod V system V A T S, tak? Czyli system namierzania, tak? Na razie tutaj plusem tego Fallouta New Vegas, jednym z tych właśnie plusów Fallouta jest to, że możemy korzystać z przyrządów celowniczych. Wow, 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 gdzie ta Sunny Smiles się zgubiła? Jestem ciekaw, gdzie ta kobieta... O Boże. Ech, troszeczkę poszliśmy za daleko, tak? Wiecie co, jeszcze spójrzmy, albo pójdźmy do niej, spójrzmy wtedy w ekwipunek. No kobito, gekony zabite, tak.
See?
Mhm.
You're getting the hang.
Tak, to jest proste.
There's two more well.
Strzelanie, zabijanie do tępych jaszczurek jest łatwe.
Shouldn't take more than a couple minutes, especially with two of us.
Mhm.
Come with me.
Dobra, chwileczkę, czekaj, kobito. E, mamy karabin na gryzonie nałożony. Tak, i wybieramy w chemii takie coś, jak zestaw do naprawy broni. Pięknie, broń naprawiona. O trochę. E, dobra, chyba mi się wydaje, że trochę się naprawiła. Może trochę. A i najwyżej sobie kupimy kilka karabinów na gryzonie, jeżeli ten będzie miał handlarz. Tak, wtedy byśmy sobie po prostu je ponaprawiali. Dobra. Okej, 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 okej. Okej.
Come on!
Nie granatnikiem. Jeszcze rozdupczę przy okazji to gówno. Ale czekajcie. No i okej, ludziska, jak co jestem, powracam tutaj do rozgrywki, no. I tutaj była jeszcze jedna taka kobieta do uratowania, którą gekony atakowały, więc jej pomożemy. Już, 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 pomagam. Okej, zamykamy, tak. Siup. Jeden strzał w główkę. Tego zostawimy, osadnika z Good Spring. Dobra, szkoda. Co nie trafiłem na... I? Ładnie. Okej.
Holy moly.
Mhm.
If you hadn't come here like you've done, I'd be a goner for sure.
Nie ma sprawy.
I came up here to draw water, but here, you should have what...
Mhm. Mhm. O, trzy oczyszczone wody. Dostajemy reputację od w God Springs. Ładnie. No i się zaczyna. To właśnie zbieranie reputacji, pomaganie ludziom i takie coś lubię. Dobra, chodź tutaj, chodź. Idziemy, idziemy, idziemy. No dawaj, ruszaj się. Mhm.
Now that was some good work.
Mhm.
Even got a little... Here's a little spending money for the trouble. One more thing I wanted to show you.
O, dziękuję.
Thought I might teach you about living off the land and making useful things for yourself.
No dobra. O, i pieskowi uciekły oczy. Widzicie, za tutaj yy, lewym ramieniem pieskowi uciekły oczy.
Interested?
Nie zapomnij spróbować.
All right, then.
Mhm.
We'll need a couple ingredients to get started.
Mhm.
Gonna want some...
Dobra.
Let me think now. I know I've seen brock flowers growing up at the...
Mhm. No dobra.
Bring those on back to me and...
Okej. No dobra, czyli musimy tutaj... Czekajcie. Spójrzmy na mapę. Mapa świata. Mamy źródło God Springs. Tak, mamy odkryte je. Idźmy do God Spring. I pójdźmy po pierwsze do szkoły, a później na cmentarzysko tam. Tak. W szkole będzie kilka modliszek i no, będzie ten tam kwiatek. Specjalny kwiat bronka albo korzeń ksadrowy. To i to musi być zebrane, więc tak. Yy, bardzo może być, yy, będzie to miłe dla tych modliszek. I to chyba będą te większe modliszki, bo modliszki możemy po prostu po nich przechodzić bez problemu i nic nam się nie robi. Tak? Naprawdę. O, pięknie! To w tych skrzyneczkach takie rzeczy są, a to ci. No dobra, będę tutaj miał się na baczności a propos tych skrzynek pocztowych, tak? Tam jeszcze jakaś jest. Przy okazji zajdziemy, jak już jesteśmy blisko tej szkoły. Tutaj przy domu dziadka też była taka skrzyneczka, więc sobie ogarniemy coś w tych skrzynkach. Dobra. I co? Wow, kurde. Jednak są tu ciekawe rzeczy. Pamiętam, że na początku gry były nawet gra granaty w Falloutie trzy. Jak się wchodziło z tej krypty, to tam właśnie były granaty. Nóż, okej, naprawmy nóż. Ile będzie zadał damage'a?
Damage osiem, czyli za dużo się nie zmieniło, jest tylko w lepszym stanie i ma większą wartość. O, chodźcie, mówimy, jest taki handel modliszki. Nie mogę po was przechodzić, ale mam odporność na ich ataki, tak? Jak przy pasku życia się pokaże taka tarcza, to znaczy, że mamy w dupie, co nam przeciwnik robi, jesteśmy odporni na jego obrażenia, tak. Raczej odporni na jego, na jego właśnie te tam obrażenia, które zadaje, tak. Dobra, wejdźmy tutaj do tej szkoły, rzecz jasna. I jak przyciskamy długo tab, mamy tutaj właśnie to lampę, tak. Dobra. Tam są, są te mniszki. Chwileczkę do nich zaraz podejdę. O, chodźcie, moje przemiłe, tak. Z głowy. Kto jeszcze? Chętny? Tak. O, kto? Dobra, proszę bardzo. Okej, kufer pusty, a to ci szkoda. Przedwojenna książka, przegląd programisty. Widzę, o, jeszcze tutaj jedno gówno do mnie podchodzi. Nie ma go. A ja tam łatwe. Nie otworzę tego, a to ci. O, spinka jest. Terminal też nie otworzę go. Młotki dwa są. Dobra, weźmiemy. Okej, szafki są puste, tak. Metalowa skrzynka, kubek na kawę. E, tam nie będziemy brać kubka na kawę. Pusta butelka Nuka-Coli. A możemy. Dobra, metalowa skrzynka, zabawkowy samochód. O. Mało waży, a warty trochę jest. No dobra. E, tu coś w tych szafkach jest. Kapsel, o, pięknie, popielniczka, puszka. Szafka, okej, o, dobra. Aha, jak sorki, jeżeli możecie nie słyszeć po prostu tych moich... Po prostu, że mnie nie słyszycie, sorki. Jak co, jeszcze tutaj wszystko jest w trakcie próbowania i takiej, i takich innych. O, tu jeszcze są metalowe skrzynki, ciężarówka Nuka-Coli. Okej. No, trochę tutaj mamy tych rzeczy. O! A to co? Tygodnik handlarz. Pięknie. Dobra. E, idźmy więc tutaj. Wyjdźmy na dwór. Tak. No dobra, czyli że e, co jest zebrane? Są korzenie sadrowe zebrane, tak. E, dobra, tu był ten tygodnik coś tam, coś tam, który nam daje tymczasową premię wielkości dziesięciu punktów do danej dziedziny. Kilka tych właśnie czasopism jest, które nam dają właśnie te tam różne premie, tak. Dobra. Co za geniusz wsadza do skrzynki pocztowej puszki. No już ja pierdzielę. Dobra, tutaj sobie jakiś tam, można powiedzieć, farmer robi w polu, ciężarówka Nuka-Coli raz dwa, broń jutra i dziś, pięknie. Dobra.
Czyli jednak się opłaca tutaj w tych skrzynkach pocztowych szukanie. O, ten Bramim jest oswojony, tak, bo czasami są takie... A, krętoróg. Krętoróg Bramim to ta krowa zmutowana z dwiema głowami. E, krętorógi czasami są nieoswojone, a do tego się łatwo strzela naprawdę. Przegląd wojskowy, zabawkowy samochód, pusta butelka Nuka-Coli. Wszystko bierzemy i tyle. Opiekujemy się wszystkim, także szkoda gadać. Dobra, tu jest co? Skrzynka pocztowa, przegląd wojskowy, kubek, ciężarówka Nuka-Coli. No dobra. Okej. Okay. Skrzynka pocztowa. Wow, naprawdę nieźle, nieźle. Nie dziwię się w końcu do skrzynki pocztowej. Prawdopodobnie to jest prawdopodobnie takie przewodniki by wsadzali ludzie. W końcu to, kurde, e, w końcu to jest, no, książka, artykuł. Czy bardzo skorpioników? Tak, nie ma skorpionika, ładnie, nożem się bawimy, jest ok. Na takie gówna po prostu z nożem biegniemy i tyle. Jak w dodatku mamy jeszcze nóż wojskowy, to się zaczyna zabawa, możemy z czymś grubszym jeszcze walczyć, tak? No chodźcie moje muchy mięsne, kochane, tak? Fu, obrzydliwe, przerośnięte gówno, tak? E, chodź, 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 chodź. Dawaj, dawaj, dawaj. Oberwiesz kilka tutaj, może wymienić strzałów. Mamy śnieżną kulę God Springs. Mhm. Tak. Na razie tylko ja wiem, gdzie jest śnieżna kula God Springs. A tak to dalej nie wiem. Gdzie są te śnieżne kule, tak. Jedna była też w domu pana House'a. To jest chyba ten nasz grób, mi się wydaje. Okej. Kwiat bronka jest. E, dobra. Wiecie co? Jeszcze tutaj wezmę do God Spring pójdę. Dlaczego? Żeby sobie kupić łopatę. A dlatego, dlaczego kupujemy łopatę? Dlatego, żeby odkopywać groby, w których też są niezłe skarby, tak? Takie, że szkoda gadać, czasami może się trafić taki grób, że mamy tam niezłe wyposażenie. Raz mi się taki trafił, nawet niedaleko God Springs, kilka kroków i na początek niezły to jest łup. Sorki, jak za tą muchę tutaj lata.
You looking to buy some supplies?
Tak, wleciała mi mucha. Dobra, pokaż co masz na sprzedaż, ziomuś. E, dobra, my sprzedamy tutaj te bombę wiśniowe ciężarówki, e, duża naprawiona książka najemników, naprawiona książka Gekona, karabin grodzenie samoładujący, korzeń ksadrowy, kubek, kwiat bronka, mierka, mięso gekona, młotek, naboje nie, nóż nie, ogniwo, kak owoc kaktusa, ołówki, o, ołówki, rzecz jasna, tak.
Przed poprzednio nóże modliszki, pudełko na pusta, pusta butelka Coca-Coli, puszka, rękawica, skóra gekona, spinka, steampack, e, super klej, super steampack, trucizna, wieprzową z fasolą, wytrzymała skrzydła karawany, zabawkowy samochód, zestaw do naprawy broni, broń jutra i dziś, napraw, przegląd wojskowy, środek tysiąca brakso. Dobra. Eee, gdzie jest łopata, ziomuś? Ja bym szukał łopaty i po prostu zejdę na sam dół. Tak. Eee, żelki, żelazko. O, łopata jest, ok.
Thanks.
No nie ma sprawy.
Take it.
Okej. Dzięki ziomuś, będę na pewno się dobrze trzymać. Idźmy jeszcze raz tutaj na cmentarz Goodsprings. Zapiszmy, no i rozkopmy kilka grobów w poszukiwaniu skarbów albo śmieci. Dobra. Eee, okej. Nabój dziewięć milimetrów, czyli ten... A nie, to nie do naszego. Nabój dwadzieścia osiem, L R. To jest do tego pistoletu z tłumikiem, który jest dosyć słaby już na, na sam początek gry. Mamy lepsze spluwę o wiele. Dobra. Okej. O, dobra. Tutaj owoc Unii. Nabój gardzie. Eee, owoc kaktusa, tak. Tutaj jedzonko. Okej. Tu kolejny grób. Nabój Magnum. Wow, a to ci niezłe rzeczy. Dobra. O fuck, kruk mi uciekł, a to szkoda. Byłby choć jeden punkt. Tam jest zabudowane coś. Dobra. Okej. I proszę bardzo, kolejny grób odkopany. Tu już raczej wszystkie groby odkopane. Idziemy do źródła Goodsprings. No i spróbujemy zrobić ten przepis, a to będzie przepis na proszek leczniczy, który dosyć się trochę przydaje. Nie jest aż tak mocny jak Stimpaki, ale na sam początek jest ok. Jest spoko. Dobra. Proszę bardzo, tutaj twoje rzeczy.
Let me see what you got.
Mhm. Ja pierdzielę.
Yeah, these will do just fine. Just fine. All right, now. Go on over to that campfire.
Mhm. Dobra, czyli mam spróbować z tego coś wyczarować. Ok. Proszek leczniczy razy jeden. Ok. I proszę bardzo.
Hey, that's not bad, see?
Mhm.
All...
No.
Sometimes it won't be a campfire you need. Might need to do some work on your guns and ammo, maybe.
Mhm. Dobra.
Important thing to get is it's all the same idea. You just need to find the right place to set up shop.
Mhm.
Workbench.
Okej.
Well, I hope that's enough to get you started.
Mhm.
I'm heading back now. Hope I didn't miss anything good on the jukebox.
Mhm.
Cheyenne would never forgive me. Hey, do me a favor. Trudy, she's the bartender up at the Prospector.
Mhm.
Kind of the town mom.
Mhm.
She'd be cross with me if I didn't ask you to poke your head in and say hi.
Wiecie, z ludziska, będę tutaj już powoli kończyć tą oto właśnie tutaj właśnie drugą część zagrajmy Fallout trzy New Vegas, tak, bo ta część, można powiedzieć, ta część by się tyczyła samouczka, następna by się tyczyła propos pomocy dla Goodsprings, czyli byłaby trzecią częścią i tyczyłaby się pomocy tutaj z kajdaniarzami. I tak zrobię, więc ludziska, będzie to koniec drugiej części Zagrajmy w Fallout trzy New Vegas. Jak co, dzięki za oglądanie, nara!